Cześć, witam Cię w kolejnym wideo, w którym omówimy sobie mapowanie procesu. W dzisiejszym odcinku opowiem o tym, w jaki sposób można prostą metodą zmapować procesy, podprocesy, a nawet poszczególne operacje. Oczywiście zanim przejdziemy do meritum, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to właśnie jest to dobry moment, aby to zrobić. Dlaczego? Ponieważ już wkrótce pojawią się nowe odcinki naszych podcastów, ale też planujemy publikować coraz to więcej wideo, coraz więcej fajnych tematów, które myślę, że mogą Cię zainteresować. Dlatego jeżeli zarządzanie procesami, zarządzanie jakością, optymalizacja procesów, bezpieczeństwo informacji to jest coś, co Cię interesuje, to subskrybuj nasz kanał już teraz. Oczywiście warto go udostępnić także osobom, których ten temat może zainteresować. W dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać z Tobą na temat mapowania procesów. Jakie są metody, ale też chciałbym Ci przedstawić bardzo prosty sposób. Uważam, że jeden z najprostszych sposobów zmapowania procesów, tak aby pokazać ich przebieg, ale też pomóc wykonawcom realizować dany proces, daną operację w bardzo przystępny, prosty sposób z tak zwaną pomocną checklistą postępowania w formie algorytmów, w formie mapy procesów. Na początek musimy sobie wyjaśnić bardzo ważne zagadnienie. Czym właściwie jest mapowanie procesów? Mapowanie procesów to nic innego jak przedstawienie procesu w formie graficznej. Możemy też powiedzieć w formie algorytmu postępowania. Czyli graficznie pokazujemy, jak należy wykonać dany proces krok po kroku, z użyciem jakich dokumentów, jakich zadań, jakich zasad postępowania. Mapa procesów wskazuje nam formę, ale również przebieg danej operacji, która jest wsparciem dla każdego wykonawcy danej operacji. Również mapa pozwala nam łączyć kilka procesów. Co to oznacza? To oznacza, że na jednej mapie możemy przedstawić przykładowo dwa łączące się ze sobą procesy. Pamiętaj o tym, Że jedna mapa procesu powinna być z natury przedstawiona na jednej kartce A4, tak aby można było w prostej, przejrzystej i zrozumiałej formie przedstawić cały przebieg procesu. Choć nie zawsze jest to możliwe, ponieważ jak wiemy, mamy nieraz bardzo złożone, skomplikowane procesy. W takim przypadku warto te większe, skomplikowane procesy podzielić na mniejsze podprocesy, a nawet poszczególne operacje i te elementy umieścić na mapie procesu. Dla kogo jest właściwie mapowanie procesów? Oczywiście każda firma, która ma wdrożone podstawy zarządzania procesami, może zacząć realizować mapy procesów. Dlaczego mówię o firmach, które mają wdrożone już podstawy? Ponieważ sama mapa procesu, aby była skutecznie realizowana, musi polegać na jakimś standardzie. Aby posiadać standard, to przeważnie trzeba mieć wdrożony już jakiś system zarządzania, ponieważ sama mapa procesu jest niczym innym jak przedstawieniem standardu realizacji procesu lub operacji. Każda firma, która chce, aby w jej procesach opierać się na mapach, na algorytmach procesowych, powinna zacząć od bardzo ważnego elementu, czyli od przeszkolenia swoich pracowników z czytania i zrozumienia, czym jest mapa procesu. Niestety, ale spotykałem się z firmami, które nad wyrost, można powiedzieć, chciały wdrażać mapy procesów, lecz niestety zespół, personel, który był wykonawcą danych procesów, w ogóle tych map nie rozumiał. Niestety prowadzi to do tego, że takie mapy stają się po pierwsze frustrujące dla pracowników, a po drugie nie są w praktyce używane. Ich twórcy są zdenerwowani tym, dlaczego proces nie jest realizowany według standardu, natomiast wykonawcy denerwują się tym, że dostali jakiś algorytm, jakąś mapę, jakiś element graficzny, którego sami nie do końca rozumieją. Teraz warto, abyśmy sobie omówili w ogóle, jakie są rodzaje mapowania procesów. Tutaj podkreślę, że rodzajów map jest bardzo dużo. Natomiast chciałbym wymienić Ci cztery podstawowe, a w dzisiejszym odcinku skupimy się tak naprawdę na jednej, której na końcu pokażę przykład, pokażę Ci, w jaki sposób za pomocą darmowego narzędzia możesz spokojnie, samodzielnie taki algorytm, taką mapę dla wybranego procesu stworzyć. Metodologią, którą będziemy dzisiaj omawiać, jest tak zwany diagram procesu, inaczej nazywany algorytmem procesu. Jest to proste przedstawienie w formie graficznej przebiegu procesu od góry do dołu kartki.
W następnej części pokażę Ci, jak to zrobić krok po kroku. Inny przykład mapy procesów to tak zwany diagram przepływu, czyli swimlane. Jest to już bardziej skomplikowany rodzaj przedstawienia procesu, który sprawdza się świetnie w procesach złożonych z wielu osób, w procesach, w których uczestniczy kilka działów, kilka procesów. Wtedy swimlane możemy w bardzo prosty sposób określić, kto odpowiada za który obszar realizacji procesu. Kolejnym rodzajem mapy procesów jest tak zwana mapa SIPOC. Jest to mapa, która określa nam dostawców procesu, dane wejściowe do procesu, samą operację w procesie, następnie daną wyjściową oraz klienta, zarówno klienta wewnętrznego, jak i klienta zewnętrznego danego procesu. I chyba najbardziej skomplikowana z tych czterech metodologii, tak zwana metodologia mapowania VSM, czyli mapowanie strumienia wartości. Jest to świetna metodologia, natomiast warto do niej podejść, kiedy już nasza organizacja będzie gotowa i będzie znała bardzo dobrze metodologię postępowania z innymi mapami. Mapowanie strumienia wartości również warto wykorzystać do optymalizacji i standaryzowania swoich procesów, ponieważ jest to metoda, która w świetny sposób potrafi zidentyfikować błędy i marnotrawstwo w procesach. Bardzo często wykorzystujemy tą metodologię właśnie do analizowania luk w procesach, a następnie ich optymalizacji. Zanim przejdziemy sobie do tego, jak mapować proces w prostej metodzie, muszę Ci opowiedzieć, jakie mają znaczenie symbole w mapowaniu procesów, ponieważ jest to kluczowy i ważny element, abyśmy potrafili sami czytać taką mapę. Pierwszym elementem jest taki zaokrąglony prostokąt. Zawsze jest to symbol rozpoczęcia i zakończenia całego procesu i operacji. Stosuje się go na początku i na końcu mapowania procesu. Kolejny symbol to znów prostokąt, który w podstawie ma taką chmurkę. Jest to znaczenie, które przedstawia nam dokument. Kolejny kluczowy symbol to po prostu prostokąt ułożony w poziomie. Oznacza zadanie lub operację do wykonania. Ważnym symbolem jest również symbol przejścia do innego procesu i podprocesu, który oznaczony jest po prostu kołem.
Kolejny bardzo ważny symbol, wręcz podstawowy dla mapowania procesu, to symbol podjęcia decyzji. Charakteryzuje się tym, że zawsze musimy w nim zadać sobie pytanie, czy coś jest zgodne, czy coś zostało zweryfikowane. Jest to symbol, który decyduje o tym, w którą stronę nasz proces będzie postępował i ma on graficzny symbol rombu. Jeszcze jednym symbolem wartym omówienia jest tak zwany walec. Jest to symbol, który wskazuje nam na bazę danych. Może to być baza danych w jakimś oprogramowaniu, ale też na przykład zwykły rejestr w Excelu. To podstawowe znaczenia symboli, oczywiście tych symboli jest znacznie więcej. Natomiast na ten moment, abyśmy mogli stworzyć pierwszą prostą mapę procesu, wystarczą Ci właśnie te symbole, które przed chwilą przedstawiłem. Teraz przejdziemy sobie do prostego stworzenia procesu opartego na diagramie procesu w formie graficznej. Przejdźmy zatem do oprogramowania, które nazywa się Draw.io. Jest to darmowe oprogramowanie, darmowa aplikacja, którą możesz również wykorzystać w swojej organizacji. Pokażę Ci teraz, w jaki sposób z użyciem tej aplikacji możesz spokojnie zacząć mapować własne procesy i operacje. Dobrze, jesteśmy teraz w programie Draw.io i spróbujemy sobie zmapować na początek bardzo prosty proces, na przykład proces przyjęcia dostawy. Jak widzisz, mamy tutaj taki zaokrąglony prostokąt, od którego sobie rozpoczynamy proces. W tym programie możesz korzystać z dowolnych kształtów, które pozwolą Ci mapować proces. Diagram przepływu polega na tym, że z góry na dół mapujemy sobie proces, który potem możemy sobie pobrać w formie PDF-a lub w formie innego dokumentu. W jaki sposób zaczynamy mapować proces? Oczywiście rozpoczynamy sobie od dodania zadania, czyli startu, jakim jest, klikając tutaj na strzałkę, łączymy sobie pola i wpisujemy zadanie, ponieważ jest to kształt realizacji zadania, operacji, czyli przyjęcie dostawy. Abyśmy mogli przyjąć dostawę, potrzebujemy oczywiście mieć jakąś podstawę. Jak widzisz, z lewej strony dochodzi nam format dokumentu, czyli będzie to dokument dostawy.
Jako dana wejściowa mamy dokument dostawy. Na podstawie jego rozpoczynamy przejęcie dostawy. Oczywiście pierwszym elementem warto, aby zweryfikować zgodność dostawy. Mamy pole rombu, które pozwala nam zweryfikować, czy dostawa jest zgodna pod względem ilościowym. Możemy sobie w programie spokojnie rozszerzyć nasz romb. Czyli jak widzisz, pole rombu jest polem decyzyjnym. Zadajemy sobie tutaj pytanie, czy dostawa jest zgodna pod względem ilościowym. No i znów powinniśmy mieć jakąś daną wejściową. Co tutaj, do czego możemy porównać dostawę pod względem ilościowym? Oczywiście pod względem dokumentu dostawy, który sobie tutaj kopiujemy. Ma to być nasza dana wejściowa do tej operacji. Pole rombu ma tą charakterystykę, że zawsze z niego wychodzą dwie odnogi. Odnoga pozytywna i negatywna. Czyli jeżeli weryfikujemy, czy dostawa jest zgodna pod względem ilościowym, to możemy sobie zweryfikować jako nie jest. Tutaj mamy pole tekstu. Przenosimy sobie. Czyli jeżeli nasza dostawa nie jest zgodna pod względem ilościowym, to co powinniśmy zrealizować? Przykładowo odłożyć, czyli mamy odłożenie dostawy do strefy niezgodności. Natomiast jeżeli dostawa jest zgodna, czyli mamy tutaj tak, odnogę pozytywną, to przechodzimy do kolejnej operacji, czyli przykładowo możemy teraz zweryfikować, czy dostawa jest zgodna pod względem jakościowym, czyli wizualnie weryfikujemy na przykład, czy coś nie jest rozwalone, uszkodzone i tak dalej. Czyli mamy weryfikację pod względem jakościowym. Również sobie nasz romb troszkę rozszerzymy. I znów mamy dwie odnogi, odnogę tak i odnogę nie. I znów, jeżeli coś nie jest zgodne pod względem jakościowym, to znów możemy sobie nawet skopiować tekst. Mamy odłożyć do strefy niezgodności. Warto sobie uwzględnić, co się dzieje, jeżeli my do takiej strefy niezgodności odkładamy, ponieważ ma to na pewno swój jakiś dalszy etap, na przykład przekazanie do kolejnego procesu, podprocesu, czyli na przykład procesu reklamacji do dostawcy. I możemy sobie tutaj dać strzałeczkę, tutaj również. Czyli mamy w takich przypadkach, kiedy dostawa nie jest zgodna pod względem ilościowym lub jakościowym, odłożenie dostawy do strefy niezgodności, a następnie przekazanie tej informacji do procesu reklamacji. Natomiast co robimy, jeżeli nasza dostawa jest zgodna? Oczywiście musimy mieć też jakąś daną wejściową. Tutaj może być znów dokument dostawy. Jeżeli nasza dostawa jest zgodna pod względem ilościowym i jakościowym, to możemy dalej realizować proces, czyli przykładowo to może być zatwierdzenie dokumentu dostawy pieczątką zgodności. Oczywiście znów mamy daną wejściową jako dokument dostawy i oczywiście coś nam z tego powinno wyjść. No z tego nam może wyjść kolejny dokument, ten sam, ale już zatwierdzony. I przechodzimy sobie do kolejnego kroku w procesie, czyli jak już mamy zatwierdzoną, zweryfikowaną dostawę, to przykładowo możemy przyjąć dostawę do systemu magazynowego. Oczywiście musimy mieć jakąś daną wejściową, to może być już zatwierdzony dokument, który jest naszą podstawą do przyjęcia systemu. Natomiast jeżeli pamiętasz, to pokazywałem, jak wygląda znaczenie pola, które jest tak zwaną bazą danych. To może być na przykład system IT, który może być systemem magazynowym.
Na przykład z tego systemu może nam jeszcze wyjść dokument, czyli na przykład dokument przyjęcia, czyli tak zwana PZ. I tym dopiero możemy sobie zakończyć nasz proces, czyli mamy koniec procesu. I w ten sposób, zobacz, dokonaliśmy przyjęcia, kontroli, weryfikacji dostawy, przyjęcia jej do systemu magazynowego i zakończyliśmy proces. Zobacz, w jaki prosty sposób można zmapować cały przebieg, oczywiście bardzo prostego procesu. I teraz każda osoba, która taki proces realizuje, dostaje od nas wydrukowaną lub w formie elektronicznej taką mapę procesu przyjęcia dostawy i zobacz, w jaki sposób krok po kroku przedstawia ona, co należy wykonać oraz dodatkowo, to jeszcze musimy sobie skopiować, dodatkowo zobacz, mapa ta przedstawia również informację, co należy zrobić, jeżeli dostawa jest zgodna lub niezgodna, do jakiego procesu trzeba przekazać, co należy zrobić z samą dostawą. Czyli mamy połączenie kilku elementów. To mapa procesów jest też doskonałym elementem do przeszkolenia nowych pracowników w zakresie wykonywania procesu. Dlatego właśnie jest tak skuteczna i pozwala w bardzo prosty sposób przedstawić realizację danego procesu. W ten sposób pokazałem Ci, jak prosto możesz samodzielnie mapować procesy. Pamiętaj o tym, że zanim zaczniesz mapować i wdrażać algorytmy postępowania w swojej firmie, warto, aby zrealizować proste warsztaty lub instruktaż z tego, w jaki sposób należy czytać mapę procesów. Jest to świetne narzędzie pod warunkiem, że jest ono znane całemu zespołowi. Oczywiście jeszcze raz zachęcam Cię do subskrybowania naszego kanału oraz polecenia tego odcinka każdej osobie, której ta wiedza może się przydać. No i oczywiście zapraszam Cię do oglądania kolejnych naszych odcinków. Do zobaczenia.